Siemanko kochani! Witam was w kolejnym filmie. A dzisiaj jedziemy po chomiczka! Mega się cieszę, bardzo chciałam mieć chomika i się udało. Najbardziej chciałam mieć takiego rudo-białego i już miałam na niego trzy propozycje imienia, czyli Fistaszek, albo Pimpuś, albo Karmelek. Ale nie znaleźliśmy chłopczyka niestety. Tutaj wam pokażę jedyną propozycję chłopczyka, jaką znaleźliśmy, ale tak to ostatecznie wybraliśmy dziewczynkę i ona będzie się nazywa Karmelka i właśnie po nią jedziemy. Zobaczcie, jak ona będzie wyglądać, ją poznajcie. Widzimy się na miejscu.
A ten obok też jest słodziak, taki malutki.
Tutaj w środku ona jest, ma specjalne dziurki i jak wejdziemy do domu, to ją wyjmiemy. Powiem wam tyle, jest prześliczna, moja mała Karmelka. Dobra, idziemy do auta. Cześć! Nie dostaniesz Karmelki! No Jezus, ty się bawisz. Karmelcia. Niuniu. Niuniu. Jezu, tylko nie wyskocz mi tutaj.
Wody? Wody chcesz?
<laughs>
Wody chcesz?
Moja gwiazdeczka. Taka śliczna. No ty też masz. Kochani, tutaj macie na razie jeszcze cały czas pierwszy dzień w domu Karmelki w naszym domu, bo tutaj się najwięcej działo. I tutaj ma ona jeszcze w takiej kuli jest i w takim pojemniku, bo wtedy jeszcze nie mieliśmy dla niej zamówionej klatki. Znaczy mieliśmy, ale klatka wtedy jeszcze nie przyszła. I 2 dni spędziła w takim czymś, a potem już przeszła do klatki, której unboxing zobaczycie troszkę później. To będzie chyba Elita, no nie to ładnie wygląda. Hejka! Czas na unboxing klatki od mojej chomisi. Let's go! Niby jest to taśma, ale się tej taśmy nie da przeciąć. XD. Więc mało kumam. Jest pół godziny walczyłam z tą klatką, żeby to otworzyć, bo tego się nie dało przeciąć, ja wam mówię serio.
I have a little hamster, its name is QQ. Furry body, round and chubby like a ball. QQ, Q, you are my good friend. Play and frolic together, happy time will never go. It likes to run, run around, and also likes to bite my hand. The little teeth are sharp, it makes my hand it. Q, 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 you are my good friends. Play and frolic together, get better Will never go. You'll never go. The little teeth are sharp. It makes my hand itch. Q, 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 Q. You are my good friend. I have a little hamster. Its name is QQ. Furry body, round and chubby like a ball. Q, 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 you are my good friend. Play and frolic together. Happy time will never go. It likes to run, run around, and also likes to bite my hand.
Jest taki pies,
The little teeth are sharp. It makes my hand
Wiesz, jeszcze nie ma piasku, ale ty się już kąpiesz, tak? Czekamy, aż piasek nam przyjdzie, kochana. No tak, piasku jeszcze nie masz do kąpieli. Prawda, Marta? Tam z tyłu. No, piasku jeszcze nie ma do kąpieli. W ogóle teraz jakbyś tak jeszcze raz spojrzała, Marta jest w tle, to w ogóle bym mogła zdjęcie wam zrobić takie. Ej, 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 ej.
It Q, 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 you are my good friend. Play and frolic together. The time will never go. I'll never go. The little teeth are sharp. It makes my hand itch. Q, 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 you are my good friend. It likes to run around and also likes to bite my hand. The little teeth are sharp. It makes my hand itch. Q, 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 you are my good friend. Play and frolic together. Happy time will never go. It likes to run, run around, and also likes to bite my hand.
Karmelka ogólnie jest bardzo szalonym chomikiem, jest takim małym jakby Spidermanem, ninją, nie wiem, jak to nazwać. Na przykład patrzcie, co ona teraz odwalała. Na jednej łapie sobie wisi i chilluje. Ja ją chciałam teraz szybko złapać, no ale nie zdążyłam oczywiście. No, to jest mały Spiderman. Ona robi po prostu wszystko. Ja się nie spodziewałam, że tak chomiki zachowują się. Ja myślałam, że one się chowają ją w kuleczkę. Właśnie są takie słodkie, takie niezdarne, ale nie, że są takimi gimnastyczkami małymi. Tego się nie spodziewałam. I że są takie po prostu takie większe, takie pulchniutkie, a to jest, ona jest taka chuda, że nie wiem co. To Martusia jest 5 razy od niej grubsza. Patrząc, licząc jakby na rodzaj zwierzęcia, bo tak to wiadomo jakby, no, <laughs> że no, ten, tego, ten, tak wiecie, no. No i tyle w sumie chciałam powiedzieć, ale ona jest strasznie szalona, naprawdę. Tutaj jakiś filmik z wieczora, nagrywałam to chyba z 3 tygodnie temu ten filmik. Nie wiem, ja w ogóle ten film montuję Gdzie już są 3 miesiące Karmelki, tak jakby, a nie pierwszy miesiąc. Ale filmy ogólnie są z pierwszego miesiąca, a teraz macie filmik, który nagrałam wczoraj. No i to wszystkie filmy z Karmelkusi i z całego jej vloga. Wpadajcie na jej Instagrama karmelcia.hamster albo wpadajcie też na Instagrama od Martusi, Marcia Maltesedog. No, na mojego V_psiara, no. Po prostu zapraszam Was. Gdzie się pojawiają różne filmiki z tymi zwierzaczkami. Zależy na czyj kanał wejdziecie. Właśnie jak daję ten film, to pewnie już zaczęłam się brać za montowanie filmu pierwszego na jej kanał, bo wcześniej nic nie dodawałam, bo nie miałam po prostu tych filmów, wiecie. Dobra, nie o tym miałam teraz gadać. Dziękuję Wam za obejrzenie całego filmu. Miłego dnia Wam życzę. No i to wszystko. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa!